Dzień dobry Państwu. Przybliżamy się do świąt pamiątki, wspominania śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. Jedno z określeń tych świąt, tego czasu, to Pascha. Słowo Pascha to znaczy przejście. Cóż w tym jest takiego ważnego? Bowiem czytamy w Bożym Słowie, w Nowym Testamencie, że na naszą Paschę, na naszą Wielkanoc, Wielką Noc został ofiarowany Pan Jezus. Na naszą Wielkanoc. Pascha to przejście. Słowo to nawiązuje do historii narodu żydowskiego, który później to praktykował i dzisiaj również to praktykują Paschę. To jest pamiątka wyjścia narodu żydowskiego z ziemi egipskiej. Ziemia egipska, faraon to obraz życia. Życia bez Boga, w ciemiężcy pod władzą diabła, szatana. Wielokrotnie Biblia używa i sięga do tegoż obrazu i przedstawia tę rzeczywistość właśnie w ten sposób. Oto Pan Bóg wybrał moment, kiedy miał wyprowadzić ich z ziemi egipskiej. Mojżesz, jego sługa, otrzymawszy te Boże instrukcje, on i jego ludzie przekazali to narodowi izraelskiemu, że tego dnia, tej nocy, na ten czas, na tę noc, na tę wielką noc mają mieć przygotowanego baranka. Miał być to ten najlepszy baranek, bez żadnej skazy, bez żadnej wady, ten najszlachetniejszy, który po prostu miał zginąć, miał być zabity, miała być wylana krew, co miało symbolizować za wieki, a już dla nas to już jest historia, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa, Jego przelaną krew. Oto zabity baranek, oto krew, którą mieli użyć w pewnej procedurze, przynieść na odrzwia swojego domostwa. Ta krew miała chronić przed tym wieczorem aniołem śmierci, który miał zabijać tych, którzy są pierworodnymi i to, co jest pierwsze w tym domach, gdzie tej krwi nie było. A więc na tę Paschę, na to wyjście, podkreślam, z ziemi egipskiej do wolności, z niewoli do wolności, z uciemiężenia, ze służenia złemu faraonowi, Wyjście na wolność, by służyć w wolności, radości, w pokoju Bogu. Na ten moment, na ten fakt został ofiarowany baranek. A więc to jednocześnie wiąże się to wyzwolenie ze śmiercią i ofiarą tego baranka. I teraz posłuchajcie Państwo. Na naszą Wielkanoc został ofiarowany Chrystus. Czyli Pan Bóg mówi, że znajdujemy się gdzieś w jakimś miejscu nie dla nas zaplanowanym. To jest miejsce, gdzie znaleźliśmy się, kiedy ludzkość, człowiek opuścił Pana Boga. Znaleźliśmy się w miejscu, w którym Bóg nie zaplanował. Jak gdyby w tym duchowym Egipcie. Tym władcą duchowym jest diabeł, który panoszy się szczególnie widocznie w ostatnich czasach. I Pan Jezus mówi, na nasze wyjście z tej ciemności, na nasze wyjście z tej beznadziei, z tego strachu, lęku, obawy o jutro, o przyszłość, został ofiarowany Pan Jezus. Pan Jezus, który staje się tym przejściem, Pascha, przejście, który staje się przejściem do innego rodzaju życia, do życia w pokoju, do życia w nadziei, do życia w radości, a ostatecznie w nadziei życia z Bogiem w niebie. To tylko Chrystus to może zapewnić. Nie religia, nie Kościół, nie żadna wspólnota, nie żaden człowiek, ale tylko ten, który został na naszą Paschę, został ofiarowany. Pamiętajcie, Pascha to wyjście, to przejście. Nie ma innej możliwości. Tylko On jest tym, który daje tę możliwość. Oto Jan Chrzciciel, kiedy zobaczył Pana Jezusa, powiedział: oto baranek Boży. A więc każdy Żyd, który praktykował co rok Paschę, to wspominanie tego wyjścia, wyzwolenia, usłyszawszy to, odniósł to i odnosił do Pana Jezusa Chrystusa. I dzisiaj ja również w tym samym miejscu mówię do samego siebie, mówię do ciebie, do was, że Jezus stał się tą drogą, wyjściem z jednego życia, z życia duchowej ciemności do jasności, do nowej jakości życia z Bogiem. On jest tą Paschą. A więc Jezus przyszedł, by przygotować właśnie tę drogę. Narodził się po to, by umrzeć i oczywiście zmartwychwstać. Bo gdyby nie zmartwychwstał, nadaremne byłoby to wszystko. Ale dlatego, że Jezus i umarł, i zmartwychwstał, przygotował tą Paschę, Przejście właśnie jak dla narodu izraelskiego z niewoli egipskiej do wolności. W Jezusie Chrystusie, przez wiarę w Pana Jezusa, doznajemy wolności od czasów, od presji tych okoliczności. Więc zaufajmy Panu Jezusowi. A możesz tak powiedzieć chociażby w modlitwie. Panie Jezu, otwieram Ci moje serce i wierzę, żeś Ty umarł dla mojego zbawienia, dla mojego wyjścia. Dlatego wejdź do mojego serca, bo wierzę, że w Tobie jest moje zbawienie. Niech Bóg Ci błogosławi. Do widzenia.